Cześć, słuchajcie, jedziemy dzisiaj na śniadanie. Wczoraj był trening rozjazdowy po Los Angeles. Zwiedziliśmy trochę Los Angeles. E, słuchajcie, e, no całkiem inaczej tu się jeździ. Strefa czasowa, ile machnęło to jest dziesięć godzin różnicy między Polską.
No, dziewięć, dziewięć.
dziewięć. Pospaliśmy trochę. Słuchajcie, dzisiaj mam dwie godzinki jazdy. Jutro będę jechał z Los Angeles prawie dwieście kilometrów drogami rowerowymi. Dokąd my jedziemy jutro?
Do Oceanside.
Dokładnie. I stamtąd już będzie start, typowo raam. E, pojutrze mam jeszcze trening trzygodzinny i dwa dni już przed samym startem zostanie wolnego. To czyli mam za cztery dni startuję Race Across America, startujemy. E, na razie jedzenie, jedzenie tu jest bardzo tłuste, co zauważyłem, ale ja lubię takie jedzenie, w sumie na boczku jestem wychowany. E, ludzie ogólnie, <laughs> ludzie ogólnie w Los Angeles nie chodzą na piechotę, tylko wszyscy jeżdżą samochodami, więc drogi są, są totalnie puste. Ulice, ulice, chodniki są totalnie puste. Drogi samochodowe są napchane, ale kierowcy, kierowcy bardzo zwracają uwagę na, na, na rowerzystów, a przede wszystkim wiecie, co jest najfajniejsze? Zawsze na wszystkich drogach są pasy takie rowerowe, a drogi są po trzy cztery pasy, więc są duże, szerokie, fajnie się jedzie. Są też nierówności na tych drogach, są popękane chyba od temperatur. Górki są, nie no, jest po prostu inny świat. Jest jakaś chyba inna wilgotność, bo zrobiłem wczoraj pięćdziesiąt osiem kilometrów i powiem wam, strasznie, strasznie mocno się odwodniłem, mimo że wypiłem dwa bidony, a mimo że temperatura była około dwudziestu chyba stopni, nawet nie, nie było nawet dwudziestu stopni, powiem wam, całkowicie jest inaczej. No dzisiaj zrobimy, dzisiaj mamy trochę gór, ustalony trening, ciśniemy, teraz jedziemy na śniadanie, po śniadaniu jedziemy na trening, odpoczywamy, jutro dwieście kilometrów. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, do następnej nagrywki, trzynastego czerwca startujemy.